Cześć, z tej strony Marcel, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale SSO. To jest kolejny odcinek z trybu skrzydłowy. Na Vertigo nie mogę coś w niego trafić, ale dobra. No już dołączył na szczęście YouTube. To jest chyba to jest team youtuberów, <laughs> powiedzmy. Dobra, koniec rozgrzewki, zaczynamy. Hello. Do you have micro?
Имеется.
Wszystko już wiadomo. Kurczaki pieczone. Z P2000 mnie wziął. Teraz by się przydało info, ile dostał wilu, no ale tego czegoś tutaj nie ma. Nie istnieje. Ma pierwszego. Czyżby to był jakiś Tomek? Ty jesteś z Polski?
What?
Czyli nie. Where are you from?
Russia.
Okej. Nie no, świetnie. Ja się tu świetnie bawię. Jeszcze nigdy się tak świetnie nie bawiłem jak w tym nowym CS-ie, naprawdę. A te strzały to przepraszam, gdzie? Gdzie ten ostatni? <clears throat> Gdzieś tam daleko chyba. No i sobie dam pakę. Niespodzianka. 3-1.
Nikogo nie widać, nikogo nie słychać. Maybe low. No teraz zawsze w tym starym CS-ie było, ile dostał w ilu. No i nie wiem, no. O, super, jakbym poszedł do tamtej strony, już bym miał killa, a tak to <laughs> niestety nic. Ale na pewno coś tam zdjąłem, bo nie wierzę, żeby dostał, nie wiem, 3 w jednym albo coś takiego, jak to niekiedy bywa. No, 84, proszę bardzo. Ale ja się pytam, dlaczego mu w konsoli mi tego nie pisze albo cokolwiek, no. Przecież to jest żałosne. No to fajnie. Wykorzystaj to. On nie wiedział chyba, że w ostatniej chwili go zauważyłem. <laughs> Czasami trzeba mieć trochę szczęścia. To mamy 1 na 1. I am rendering video. <laughs> To rozumiem.
Okay, it's low.
Cholera. Co za... Nie dokończysz, bo szkoda słów. Pierdziele. Został niby ten gorszy.
Dobra. 5-7. Ten typek, kiedy do nich to cały czas narzeka, że ma. Właściwie to nie wiem, czy narzeka, bardziej się śmieje właśnie ten, że gra cały mecz 1 na 2. Zresztą mu się nie dziwię, on ma 20 killi, a jego team jest zaledwie 2. Bo się nawet nie dziwię. Jesteś lepszy od niego. Pomimo, że masz 3 HP. Playtime maybe. Czekaj na niego na spokojnie. <clears throat> Nice. 7-8. Czy youtuberzy dadzą radę? <laughs> Dobre pytanie teraz. If we lose, I delete this game. <laughs> Jak przegra, to wyłącza tą grę.
Close play. Okay.
What? Stairs?
One flash inside. Mid maybe. Yeah, mid one. Maybe.
Dead.
Nice.
Ale to ten gorszy.
You have anything?
Być może też poszedł midem, nie wiem.
Last mid. Push.
Okej. Jak przegramy, to trudno. No, on ma... Jest jakby smurfem, nie? Chyba. Tak mi się wydaje. Mogę to przegrać. Thank you for game.
Sorry.
<laughs> I delete this game. <laughs> Kurde.
<laughs> Nieźle. 741 i pierwsze miejsce w tabeli. O to chodziło. <laughs> No to remisik. A wy zostawiacie łapki w górę, komentarze, a właściwie to czekajcie chwilę. Po moim ostatnim meczu turniejowym miałem dwie nagrody do zdobycia. Cotygodniowy prezent, czy jak to tam się teraz nazywa, mniejsza z tym. To miałem jednego skina, wybrałem i jedną skrzynię. Zobaczymy, co mi przyniesie skrzynia. No z tego skina to możesz sobie... <laughs> wiadomo co. Zostawiacie łapki w górę, komentarze, subskrypcje, kto nowy, a my widzimy się w następnych filmach. Siema!